Cześć kochani, witajcie w świecie Toca Life World. Ja mam na imię Iza i dziś przeniosę Was w cudowną historię do świata Toca. Moja przyjaciółka ma jutro urodziny. O nie, a ja nie mam kompletnie przygotowanego domku. Musicie mi pomóc. Jestem naprawdę załamana. Zobaczcie, ja jestem tutaj sama. Nie mam nikogo do pomocy, a ona musi mieć najwspanialsze urodziny na świecie. To co? Urządzamy ten domek. Ona musi być naprawdę przeszczęśliwa, jak tylko go zobaczy. Zaczniemy może od sypialni, ponieważ na pewno będzie tutaj chciała zasnąć. Uwaga, uwaga. Szukamy konkretnych mebelków. Hmm, co ja mogłabym jej tutaj dać? Na pewno jakieś ładne łóżeczko. Myślę, że to może być. Muszę je tylko odwrócić. Hmm, damy je tutaj pod ścianę. Musi być też jakaś szafeczka. Okej, coś jeszcze brakuje. Może taka komoda? Mam nadzieję, że jej się spodoba. Brakuje jeszcze półek. Dobra, tutaj damy jedną większą, na której będę mogła postawić jakieś ozdoby dla niej. Mm, dobra, ta jedna wystarczy. Musi być jeszcze jakaś duża szafa na ubrania. O nie, ja jej chyba tutaj nie zmieszczę. Gdzie ja mam to postawić? A może za to? Może być, dobra, na szczęście się zmieściło. Musi być jeszcze jakiś dywanik. Na razie nie mam tutaj zbyt dużo rzeczy, no ale mam nadzieję, że ona będzie szczęśliwa mimo wszystko. Dobra, przechodzimy do urządzania dla niej kolejnego pokoiku. I wydaje mi się, że to tutaj będzie odbywała się impreza dla niej. Więc tutaj ten pokój musi być naprawdę najładniejszy. Ok, postawimy na środku kanapę, tak aby zmieściło się na niej jak najwięcej gości. Mm, może jeszcze jakieś dodatki. Hmm, poduszeczki. Ta różowa na pewno jej się bardzo spodoba. Okej, może jeszcze jakieś stojące kwiatki. Ten jest przepiękny. Może jeszcze jakiś wiszący? Hmm. Brakuje mi jeszcze teraz jakiegoś balonika albo coś ozdobnego na naszą imprezę. Super, te balony sprawdzą się idealnie. Mamy jeszcze czapeczki dla gości, chorągiewki, girlandę, która na pewno musi tutaj gdzieś zawisnąć, ponieważ to będą najpiękniejsze urodziny na świecie. Co wy na to, abym dołożyła jeszcze takie girlandy świetlne na ścianę? Na pewno będzie szczęśliwa. O, te mogą zawisnąć tutaj. Jest przepięknie. Okej, przechodzimy do kuchni. Tutaj będzie się działo na pewno bardzo dużo podczas urodzin mojej cudownej przyjaciółki. Jestem pewna, że będzie szczęśliwa, jak to wszystko zobaczy. W razie czego w kuchni też postawię ten mały stoliczek, jak ktoś chciałby sobie tutaj usiąść.
Okej, przejdźmy teraz do urządzenia łazienki. Przecież tutaj też goście będą spędzali swój czas. No i myślę, że ktoś na pewno będzie chciał zostać na noc, więc ona musi być już w pełni urządzona. Czyli zlew, prysznic, toaleta, wszystko musi być na swoim miejscu. Oczywiście przydałyby się też jeszcze jakieś rzeczy do sprzątania, żebym mogła przed samą imprezą zrobić tutaj super porządek. Ja bym chciała zmienić jeszcze troszeczkę kolor ścian. Wydaje mi się, że te są jakieś takie smutne. Może zaczniemy od takich, o, te są przepiękne. Albo nie, w pokoju zrobimy ten, a tutaj w kuchni zrobimy takie niebieskie płytki. Teraz może przejdźmy do koloru ścian. Wiem, że moja przyjaciółka uwielbia różowy, więc postaram się tą ścianę pokolorować na różowo. Pokolorować? Pomalować! Jak dobrze, że mnie poprawiliście. Tutaj mi się przestawiła trochę komoda. Okej, w sypialni na pewno chciałaby jeszcze jakieś kolorowe ściany. Może zrobię tapetę w kwiatki. Wow, ale tutaj zrobiło się pięknie. Tutaj w kuchni też powinna być jakaś tapeta. Co wy na to? Nie, to ewidentnie bardziej pasuje do łazienki. Tutaj może zrobimy jednolity kolor ściany, może taka niebieska, a może taka żółta? Okej, wygląda dużo, dużo lepiej. Jak Wam się podoba mój urodzinowy domek? Myślicie, że moja przyjaciółka będzie zadowolona? To co? Lecimy na zakupy. Musimy przygotować przepyszne przekąski, tort i wszystko dla naszych gości. O wow, ile tutaj przepysznego jedzonka! Po co ja robiłam zakupy? Przecież tak naprawdę mogłam wszystko kupić. Biorę do ręki koszyk, naładuję tutaj troszeczkę pizzy. Kto nie lubi pizzy? Przecież wszyscy lubią pizzę. Dla każdego po kawałku. I to myślę, że będzie genialne danie główne. Idziemy kawałek dalej. Tutaj są jakieś frytki i burgery. Hmm, nie wiem, co ona będzie chciała zjeść na obiad, ale wiem jedno. <gasps> Tak, tutaj jest sushi dla wszystkich gości. Dobra, wezmę i zjem sobie teraz troszeczkę. I troszeczkę też naładuję tutaj do mojej torby. Hmm, co ja bym jeszcze mogła jej wziąć na te urodziny? Ewidentnie brakuje mi chyba tylko tortu. Odstawię sobie na razie to sushi. No nie wierzę, nie ma tortu. Jest! Eureka! Udało się! Tutaj są słodkości, są donaty, są przepyszne torty. No ewidentnie to jest idealny dział do urządzenia moich urodzin. Muszę tego naładować ile się da do mojej torby, żeby moi goście byli przeszczęśliwi. To co? Lecimy do naszego domku urządzać dalej urodziny mojej przyjaciółki. Jesteśmy na miejscu. Mam tutaj torbę pełną pysznego jedzenia. Wyciągamy wszystko po kolei i stawiamy sobie na stoliku. Ale tutaj dużo słodkości, wszyscy na pewno będą zadowoleni. Zobaczcie, mamy przepyszne babeczki.
O nie! One zniknęły! A, okej, już wszystko rozumiem, moi kochani. Zapomniałam, że ja mam takie zdolności, że mogę od razu robić gotowe dania. Teraz stworzyłam tort z pizzą. No nie, takiego tortu to chyba nikt się nie spodziewał. Dobra, przenieśmy tutaj resztę mojego jedzonka dla wszystkich moich gości. O nie, czy to już koniec? O nie, to chyba mi naprawdę nie starczy tego wszystkiego. Niedobrze, niedobrze, będę musiała sama coś przygotować. Tort uratowany. Zdjęłam z niego ten kawałek pizzy i teraz prezentuje się dużo, dużo lepiej. Teraz muszę przygotować moją rybkę, którą smażę właśnie na patelni. Odłożę sobie tutaj tą torbę i zaraz będę musiała posprzątać, bo zrobiłam trochę bałagan. Wszystkie rzeczy muszę powsadzać do lodówki, żeby nic się tutaj nie zepsuło. Jajeczka, owoce, warzywa, kurczaczek. O nie, ta tacka nie. Te ogórki. Wydaje mi się, że wszystkiego powinno starczyć, chociaż trochę się obawiam. O nie, ten kawałek pizzy już jest podgrzany. Będę musiała go zjeść. Hmm, ale był pyszny. To mogę wyrzucić do śmietnika. Nie jest mi potrzebne. Okej, moja rybka już się smaży, więc mam nadzieję, że wszyscy goście będą zadowoleni. Muszę przestawić jeszcze tylko to krzesełko, które mi tutaj uciekło. O nie, nie jestem w stanie go podnieść, ono jest za ciężkie. Ktoś pewnie z gości będzie musiał mi pomóc. Mój tort stoi już na środku, ale wydaje mi się, że troszeczkę za mało tych słodkości kupiłam. Dzień dobry, urządzam urodziny dla mojej przyjaciółki. Muszę kupić trochę rzeczy. Zabieram koszyk, czyli tą torbę. No dobra, słuchajcie, co ja bym jeszcze potrzebowała? Chciałabym zrobić jakąś przepyszną sałatkę, brakuje mi troszeczkę warzyw, więc biorę sobie marchewkę, pomidorki, sałatę, żeby też było coś zdrowego do jedzenia. Przenosimy się tutaj kawałek dalej i musimy koniecznie kupić czapeczki dla gości. Tutaj są idealnie jedna, druga, mm, trzecia. W sumie te parasolki też mi się przydadzą do jakichś przepysznych napojów. Hmm, co ja bym jeszcze mogła jej kupić? No jak to co? Muszę jej kupić prezent urodzinowy. Jak myślicie? Hmm, czy byłaby zadowolona z nowego aparatu? Wydaje mi się, że tak, ponieważ moja przyjaciółka uwielbia robić zdjęcia. Więc ja zapakuję sobie tego Instaxa. Teraz już chyba mam wszystko. Wracamy do domku. Och, urządzanie urodzin wcale nie jest takie proste. Takie imprezy są naprawdę bardzo trudne. Muszę wyciągnąć wszystkie te rzeczy, które kupiłam. Będę musiała jakoś zapakować jej ten prezent, ale najpierw wyłożę wszystkie rzeczy do lodówki.
O nie, czapeczka nie powinna wylądować w lodówce. Tylko wszystkie warzywa. No nie, te parasolki też nie. Muszę wyciągnąć jeszcze marchewki i pomidory. One wszystkie muszą spędzić tą noc w lodówce. Okej, dużo, dużo lepiej. Ta pizza też powinna tam trafić. Jutro podgrzeję ją na świeżo. Brakuje mi tutaj jednej półeczki. Właśnie po to ją zrobiłam, żeby móc odstawić na niej wszystkie gadżety dla moich gości, czyli między innymi czapeczki, które będą mogli sobie ubrać w momencie, kiedy do mnie przyjdą. O nie, znowu kawałek pizzy. Ile ja tej pizzy kupiłam? O, tutaj jest kolejna palemka dla moich gości. Czegoś tutaj jeszcze nie wyciągnęłam. O nie, to mój kawałek sushi, którego nie dojadłam. Dobra, tutaj jest wszystko gotowe. I teraz muszę sobie zamknąć ten piekarnik. Może jutro podgrzejemy całą resztę. Nie będę już dzisiaj się męczyć. O nie, o nie, nie mogę zamknąć piekarnika. Muszę jeszcze jakoś zapakować prezent dla mojej przyjaciółki. Wszystkie gadżety są już gotowe. Torcik wygląda pięknie. O nie! O nie, o nie, o nie. Czy ja właśnie zjadłam tort urodzinowy dla mojej przyjaciółki? Dzień dobry pani. Zrobiłam ogromną gafę. Zjadłam tort, który był przeznaczony na urodziny mojej przyjaciółki. Muszę kupić jeszcze jeden. Biorę torbę. O nie, mam nadzieję, że nikt się o tym nie dowie, że zjadłam cały tort. Urodziny uratowane. Udało mi się kupić drugi tort. Teraz już nie będę się nawet do niego zbliżać. On będzie tutaj sobie spokojnie czekał na wszystkich gości. Torby zakupowe wszystkie powinny być w jednym miejscu. Zrobił mi się tutaj mały bałagan. W sumie to nawet mogę je wyrzucić, przecież zawsze mogę kupić sobie kolejną, chociaż nie, ta jest wielokrotnego użytku. Dobra, postawię ten aparat tutaj na stoliku. Jak moja przyjaciółka przyjdzie, od razu zobaczy, że to jest prezent dla niej. O nie, w tej szafie jest pusto. Brakuje jeszcze stylizacji urodzinowych. To co, lecimy na zakupy. Dzień dobry, urządzam urodziny dla mojej przyjaciółki i brakuje mi kilku stylizacji dla gości. Czy mogę sobie coś kupić? Oczywiście, zapraszamy! Proszę rozgościć się w naszym sklepie. Na pewno znajdzie Pani jakieś świetne stylizacje. Okej, jest tutaj faktycznie sporo rzeczy. Słuchajcie, muszę mieć coś dla każdego. Poskładam wszystko, co tylko mogę. Mam nadzieję, że dam radę to unieść. O, jaka piękna spódniczka. Może jeszcze ktoś będzie miał ochotę ubrać ten kapelusz? A czy mi by pasował? Chyba jednak nie. Okej, kolejna stylizacja. Hmm, tutaj są jakieś poskładane rzeczy. Tutaj jest nawet pani krawcowa, która pomoże mi w razie czego zmodernizować moje stylizacje. Okej, czy dam radę to zabrać? Jeszcze troszkę.
O nie, przy okazji się przebrałam. Może tak? Mm, a może tak? Wyglądam całkiem nieźle. Okej, zabieram całą resztę ze sobą i lecimy do domku. Hurra, jesteśmy w domku! Możemy teraz wszystkie rzeczy powiesić pięknie na wieszakach. Ja przy okazji się przebrałam, kupiłam sobie nową stylizację. Mam nadzieję, że bardzo Wam się podoba. O nie, o nie, gdzie jest mój tort? To już naprawdę nie jest śmieszne. W lodówce go nie ma, w śmietniku go nie ma, w łazience też go nie ma. Co się tutaj stało? Może w sypialni? Nie, tutaj też go nie ma. No nie, co za klapa. Będę musiała kupić kolejny. Ach, jestem zawiedziona dzisiejszym dniem. Udało mi się urządzić przepiękny domek dla mojej przyjaciółki. Myślę, że będzie szczęśliwa, zarówno z dekoracji, jak i z prezentu. Ale nie mam dla niej tortu, czyli najważniejszego elementu całej naszej imprezy. Mam nadzieję, że nie będzie klapy. To co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Musicie koniecznie zobaczyć reakcję mojej przyjaciółki.